I tak, mam różową koszulkę. Bardzo męski kolor. Cześć, witajcie, z tej strony Samotyha i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Pomyślałem sobie, że przed ścięciem tych pięknych włosów trzeba zrobić coś pamiątkowego. Coś, co pozostanie w moim i waszych sercach, mam nadzieję, na długo i że zapamiętacie ten moment. Dzisiaj postawimy te włosy na żel, a przynajmniej spróbujemy. Są trochę długie, więc myślę, że będzie ciekawie. Mam tu przygotowane oczywiście lustereczko, mam tu przygotowany żel, nie ma lokowania produktu, żel jest. Jest super, bardzo męski, pasuje mi do koszulki yy, grzebyczek, bardzo super. I jest jakiś tam lakier do włosów. Ja się na tym nie znam, naprawdę, ale, ale dzisiaj będziemy robić takie rzeczy. Więc zostaw łapkę w górę i pomóż mi, bo mam nadzieję, że, że fajnie będzie. Dobra, więc let's get ready! Ja tu będę patrzeć do lusterka i będę też się posiłkował aparatem. Czyli na samym początku, na samym początku <coughs> myślę, że zrobimy sobie takie kółeczko i że przedzielimy sobie, widzicie, to tu mamy już jedną połowę taką, o tu mamy jedną i tu zrobimy taką drugą połowę, żeby mieć po prostu grzywkę. Musimy zebrać grzywkę taką, o, okej, teraz mamy, teraz mamy, widzicie tutaj fajną, fajną grzywkę. Planuję to postawić na żel. Bierzemy fantastyczny żel, nie wiem, czy on jest dobry jeszcze. Dobra, i bierzemy tego żelu dużo. Mamy żel i wcieramy go w nasze, nasze rączki. Oj, nie wziąłem nic do wycierania. Nie wziąłem nic do wycierania. Okej, i teraz wcieramy ten fantastyczny żel w naszą tutaj grzyweczkę. O, umacnia się grzywa nasza. Wow! Ohoho! Patrzcie na to, dobra, damy radę, zaraz użyjemy jeszcze lakieru. Zaraz i to nie będzie koniec jeszcze. Okej, okej, umacnia się. Dobra, weźmiemy jeszcze więcej. Nie żałujmy tego, musi nam się udać. Okej, nie, moja grzywka, grzywka musi być tu, okej. Musimy złapać to wszystko. Mam nadzieję, że to widzicie, bo nie wiedziałem, jak aparat ustawić, czy bardziej na mnie, czy bardziej tutaj. Ojeju, ale będę miał mycia tych włosów, ale, ale będzie dobrze. Okej, okej. Mam nadzieję, że to już samo, nie, samo jeszcze nie stoi. Mam nadzieję, że to uda się, żeby to tak było. Okej, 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 okej. Dobra, teraz do pomocy bierzemy naszego super kolegę i to będzie lakier. Lakier, działa lakier. Dobra, bierzemy lakier. I żeby nie prysnąć sobie w oczy, ale mam ślizgie ręce.
Tu. Pryskamy sobie lakierem. Okej. Okej. Pryskamy lakierem, ale mam teraz super, kurcze, włosy, widzicie to? Widzicie te świetne włosy? O, o, już, już udaje się, już powoli, dobra. O. O. Nie, żeby green screena tym nie pobrudzić oczywiście. Widzicie, to, to się trzyma nawet. Patrzcie, to się nawet trzyma. Ale te włosy są ciężkie, że one się nie utrzymają tak chyba. Spadać będą. O, takie coś, że one będą złączone w jedno. Będę takim jednorożcem. Będę jednorożcem. Ale fantastycznie. Dobra, zawiniemy to. Ło. <laughs> Ale to, to zabawnie wygląda. Na pewno to musi zabawnie wyglądać. Dobra, bierzemy jeszcze żelu i wcieramy go w to nasze cudo. To nasze cudo. Co ja robię ze swoim życiem, to ja nie wiem. Ale czego się nie robi dla widzów? Patrzcie. No nie! Stój! Stój jak stoisz tam! Ty! Wiecie, jak teletubisie miały te takie, też miały takie. Mogę się zrobić na teletubisia. Ale to mi spada, widzicie? To mi, to mi spada cały czas. Może użyję jeszcze lakieru trochę. Nie, nie umiem tego używać. Samemu się tego trudno używa. Ale już, już mamy. Ej! Musisz ustać. Stań i stój. Dobra, a może tak podtrzymam, żeby ten żel tam wysechł trochę, co? Tak to będzie dobrze?
A few moments later.
Wiecie, zazwyczaj takie fryzury, takie fryzury to zazwyczaj były w Tonym Hawku. Tak pamiętam, że oni mieli takie szpikulce na głowie. I spada, spada mi to. To mi cały czas, cały, cały czas mi spada. Ale mam nadzieję, że damy radę. Mam różową koszulkę, mam coś na głowie i mam takie włosy tutaj jak księżniczka. No normalnie, czego jeszcze oczekujecie? Czego jeszcze oczekujecie? No spadają mi te włosy, spadają. Użyjemy grzebyczka, żeby je tak... O, widzicie to? O! Trzeba je tak trochę rozczesać. O, jak fajnie. O! O, mam plan, mam plan. Zrobimy inną fryzurę. Zrobimy o taką fryzurę, że tutaj ma się trzymać. O!
Patrzcie na tą fryzurę. Patrzcie. Wymyśliłem coś takiego. O tak. Dobra, że tu będzie... Tu musi się to trzymać, bo to się nie utrzyma na górze. To się na górze nie utrzyma. Okej. Ale ja mam żel na włosach. O kurczę, czuję się jak jakiś plastik. Okej, i teraz to? To bierzemy tu. O ja cię. Ja cię, Michał, co ty robisz ze swoim życiem? Samotyha, co ty robisz ze swoim życiem? A ja wam powiem, że, że ja się bawię życiem, bo ja w życiu chcę sprawdzić różne warianty. Trzeba uważać, żeby ten do oka sobie nie prysnąć. Widzicie? Jest bosko. Normalnie zarzucimy, ale moje włosy są teraz twarde. O, zarzucimy tak. I zrobimy tutaj o tak. Ale ja mam fajne włosy teraz. Widzicie to? Patrzcie na to. Patrzcie, jak mi się ręce kleją od tego wszystkiego. No nie trzyma ten żel. Ewidentnie nie trzyma. Czemu nie trzymasz? Mam plan. Weźmiemy te włosy, tak weźmiemy sobie je do tyłu. Co wy na to? Żelem też, dobra. Dobra, to teraz bierzemy się za włosy boczne. I robimy boki, boczki sobie robimy. Co ja robię ze swoim życiem, to ja nie wiem. To ja nie wiem. Ale okej, robimy sobie boczki. Boczki już są tu do tyłu. Także to by było chyba na tyle z dzisiejszego filmu. Ehe, fryzjer. To by było na tyle z dzisiejszego filmu. Trochę pobawiliśmy się moimi włosami. Wiemy, że się nie udało postawić ich tak ten, tak do góry, bo spadają, ale mieliśmy różne konwencje, różne takie ten. Moje włosy są teraz jak po kurcze oleiste i w ogóle są takie, takie niefajne w dotyku teraz, bo jest dużo kleju, znaczy no żelu. A jeżeli ktoś by pytał, dlaczego Samotyha ubrałeś różową koszulkę, to ja ją ubrałem, bo jej nie noszę i ona jest taka, że jej nie noszę po prostu i do zniszczenia, więc mogę ją zniszczyć. Mogę tak, wiecie, tak tu. Mogę ją zniszczyć, że, że jej i tak nie noszę. Także jeżeli wam się podobało to, że takie manipulacje moimi włosami, to mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. Dobijmy tutaj do dwustu łapek w górę, bo wiecie, bo moje włosy trochę cierpiały. To było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Ja teraz idę się myć. No i cześć. Piona!
Can't see it, I was manipulated. I had too little through the door. Oh, I had no choice in this. I was the friendship.